W wielu miejscach na terenie gminy zakończyła się modernizacja dróg, w wielu trwa, a już lada moment drogowcy rozpoczną pracę na kolejnych odcinkach.
Kilka dni temu podpisałem umowę z firmą Drogbet na dwie inwestycje. Będzie to dokończenie odcinków, które rozpoczęliśmy modernizować już kilka lat temu.
Zakres zadania obejmuje położenie prawie dziewięciuset pięćdziesięciu metrów nawierzchni asfaltowej w miejscowościach Nowe Boryszewo i Juryszewo.
No, poprawa oczywiście jakości bezpieczeństwa dla lokalnych tutaj mieszkańców. Zamiast szutru czy tamtej twardego, tej twardej podsypki będzie asfalt. No to wiadomo, beton asfaltowy to już jest najlepsza powierzchnia, jaka może być.
Prace powinny rozpocząć się pod koniec sierpnia. Na to zadanie gmina otrzymała pięćdziesiąt procent dofinansowania z samorządu województwa mazowieckiego. Koszt inwestycji to ponad czterysta tysięcy złotych. Druhowie z O S P w Rogozinie mają nowy wóz ratowniczo-gaśniczy. To ważne, bo oprócz dobrego wyposażenia jednostki poprawi się komfort pracy strażaków, ale przede wszystkim bezpieczeństwo mieszkańców.
W ostatnim czasie pozyskaliśmy po raz pierwszy dotację z nowej perspektywy unijnej. Była to właśnie dotacja dla, na auto dla O S P Rogozino, ponad milion dwieście tysięcy złotych. Dodatkowo pozyskaliśmy sto pięćdziesiąt tysięcy z budżetu samorządu województwa mazowieckiego, blisko trzysta tysięcy dołożyliśmy z środków własnych i dzięki temu kilka dni temu do jednostki w Rogozinie trafiło nowe auto ratowniczo-gaśnicze, auto klasy średniej, auto, które kosztowało nas łącznie ponad milion siedemset dwadzieścia tysięcy, auto, o które strażacy zabiegali już od wielu lat.
Samochód jest dostosowany do potrzeb strażaków.
Samochód, który stoi za mną, jest to średni samochód ratowniczo-gaśniczy na podwoziu marki Scania P trzysta siedemdziesiąt. Samochód z napędem cztery na cztery, wyposażony w niezbędny sprzęt do naszych działań przewidzianych w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym. Na samochodzie podstawowy sprzęt ratownictwa technicznego, armatura wodna, sprzęt do usuwania podtopień. Wszystko, co może na nim być, na nim jest. Mamy wszystko, co jest w standardzie.
Za pozyskane środki, czterdzieści tysięcy złotych, dostosowano również bramę w garażu. Przypomnijmy, samochód i remont bramy to w sumie ponad milion siedemset tysięcy złotych.
Będzie nowy sprzęt dla Zakładu Gospodarczego. Podpisano porozumienia dotyczące projektu Modernizacja infrastruktury gospodarki odpadami na terenie Związku Gmin Regionu Płockiego. W ramach tego projektu Zakład Gospodarczy w Radzanowie wzbogaci się o nowoczesny sprzęt komunalny.
Trafi do nas ciągnik wraz z pługiem do odśnieżania. Jest to taki nieduży ciągnik, głównie on będzie służył na PSZOK-u, ale nie, nie tylko. Trafią nowe kosiarki oraz zamiatarka, sprzęt niezwykle potrzebny. My cały czas staramy się zwiększać nasze własne możliwości, doposażamy między innymi PSZOK, zakład gospodarczy, a to się przekłada na to, że coraz rzadziej korzystamy z usług firm zewnętrznych.
Zakup ten jest możliwy dzięki dofinansowaniu, które Związek Gmin Regionu Płockiego, w tym Gmina Radzanowo, otrzymał z Rządowego Funduszu Polski Ład Programu Inwestycji Strategicznych. Fundusz Sołecki to środki, którymi mogą dysponować mieszkańcy. W gminie Radzanowo doskonale potrafią je zagospodarować.
Fundusz Sołecki jest to wydzielona część naszego budżetu, o którym przeznaczeniu decydują mieszkańcy. Środki te bardzo często przeznaczane są na modernizację świetlic, modernizację dróg i właśnie w tym momencie tym się zajmujemy. Zakład Gospodarczy przystąpił do wbudowania tłucznia na drogi gminne. Zakres tych prac potrwa, przypuszczam, że do końca września. Oczywiście to będzie zależne od warunków atmosferycznych. Do tego mieszkańcy przeznaczają również te środki na projekty drogowe, które my następnie możemy wykorzystać przy pozyskiwaniu środków.
To również wkład finansowy w modernizację świetlic, budowę parkingów. W ostatnim czasie w Rogozinie stanęła inteligentna tężnia solankowa. To połączenie tradycyjnych metod leczenia solanką z nowoczesną technologią fotowoltaiczną, co sprawia, że jest to miejsce nie tylko relaksu, ale także ekologicznej innowacji. Tężnia, zasilana panelami słonecznymi, produkuje aerozol solankowy tylko wówczas, gdy system wykryje obecność osób. W najbliższy weekend odbędą się Dni Radzanowa. Organizatorzy, gmina oraz Centrum Kultury i Sportu przygotowali trzy dni pełne atrakcji. Będzie piłkarskie derby gminy, zawody wędkarskie, kawa z samorządowcami, sołtysiada, rajd rowerowy, narodowe czytanie, kino plenerowe. Nie zabraknie również muzyki. Zagrają między innymi Fanatic, Luca Rossi i Zbóje.
Szanowni Państwo, zapraszam na Dni Radzanowa, wydarzenie organizowane po raz pierwszy. Zaczynamy już w najbliższy piątek od derb gminnych, następnie w sobotę widzimy się na boisku sportowym w Radzanowie, ale również w niedzielę czeka moc atrakcji. Każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszam bardzo serdecznie.